Dzisiaj jesteśmy znowu w tej samej knajpce, która nam się najbardziej spodobała. Fajna tutaj pizza była, więc chcieliśmy spróbować, bo wcześniej Dominika tylko zjadła pizzę, a my coś innego. Więc wróciliśmy tutaj. A też chcieliśmy pogadać o tym regionie, w którym jesteśmy. Jesteśmy w Umbrii i tak byliśmy też w Toskanii i tak porównaliśmy, znaczy Toskania jest fajna, bardzo mi się podobało, ale do Umbrii też warto się wybrać. I chcieliśmy powiedzieć dlaczego.
Dlaczego?
Dlaczego? <laughs> Znaczy no...
Na pewno jest mniej turystów.
Tak, to tak. Toskania jest bardzo wypromowana i tam jest dużo turystów, to jest dużo mniej. Nawet jak dzisiaj byliśmy na plaży na jeziorku, to chyba byliśmy jedynymi turystami, tak mi się wydaje. No ale też była taka plaża bardziej taka Kameralna, tak.
Kameralna. Bardziej tak dla miejscowych.
Tak.
Tak podejrzewamy, no bo też mogą być turystami.
No, Mogą być, mogą być.
tylko włoskimi. Ale bardzo mało osób na plaży, można sobie swobodnie spędzać czas.
No
Dla nas to było tyle ważne, że my wybraliśmy się na supę i chcieliśmy bardzo kameralne plaże po to, żeby sobie swobodnie popływać.
No i duży plus jest taki, że ty będąc w środku, to mamy blisko do jeziora, mamy dość blisko do morza i do Rzymu. Więc tak w sumie robimy, jeździmy nad morze, nad jeziora i w Rzymie byliśmy. W Rzymie byliśmy, prawda, nie autem, pociągiem, no ale od nas tam godzina jazdy tylko, więc całkiem blisko. No i w ogóle dlatego ten region jest fajny, można połączyć i wypoczynek właśnie gdzieś tam nad akwenem wodnym i jest co zwiedzać. Jest co zwiedzać. Tutaj też są takie małe miejscowości, w których różne są atrakcje takie, które można zobaczyć. I przyrodnicze, i takie właśnie jakieś architektoniczne. No ogólnie to jest dużo takich miasteczek średniowiecznych jeszcze zachowanych. Jeśli chodzi o cenę, wydaje mi się, że wcale nie jest to taniej niż Toskanii.
Nie. Ja osobiście mam wrażenie, że jak ostatnio byliśmy w Toskanii, to było dużo taniej, ale to też może być wpływ tego, że po prostu jest wszędzie, teraz jest cały czas drożej, tak?
No tak, Trochę tak 2 lata minęło, tak?
No za obiad to dla rodziny to trzeba minimum liczyć te 50 parę euro.
Jeżeli się je pizzę albo jakąś tam.
I to tak naprawdę bardzo okazyjnie.
Tak.
Bo jak są takie pełnoprawne dania, to spokojnie i 80 euro pójdzie.
No jeszcze z minusów to jest ten jazda, tak, tymi drogami tutaj.
No drogi są tutaj fantastyczne.
<laughs> Znaczy jak się jedzie do dużego miasta autostradą, jest okej, a jak my zwiedzamy gdzieś tam okoliczne miejscowości, no to czasami są bardzo takie te drogi, są kręte i pod górkę i...
Znaczy problemem nawet nie są drogi, bo we Francji na południu też mieliśmy takie drogi i one same w sobie nie są problemem. Problemem jest to, że jest duży chaos w ogóle organizacyjny na tych drogach. Często są ograniczenia do 30 na godzinę. I na tej 30 ja jadąc 60 czasem czuję się popychany przez Włochów, że jadę za wolno. I jest taka duża presja, żeby jechać jeszcze szybciej, jednocześnie są te drogi bardzo kręte. Co krok są fotoradary. I na 30 są na przykład fotoradary, na których jest napisane, że jest ograniczenie do 50. I tak naprawdę nie wiadomo, ile można jechać. Czy można jechać 30, czy można jechać 50, czy można jechać 60, bo może akurat ten fotoradar ma jeszcze dużą rezerwę. I nie wiadomo, jak tu jeździć.
No i jeszcze sam styl jazdy Włochów, no to też oni tak jeżdżą.
Najgorsi kierowcy, z jakimi się spotkałem.
Nie chcą przepuścić nigdy, nie ustąpić, nawet kierunkowskazu też nie zawsze używają.
Wszystko trzeba wymuszać. Tak, jak chcesz się podłączyć do ruchu, trzeba się wymuszać. No, tak jak u nas w latach 90.
Zresztą my przecież mieliśmy też tutaj taką sytuację, że samochód wjechał na nasz pas i zerwał nam lusterko, rozbił.
No, dobrze, że tylko lusterko.
O tym też pewnie jakiś tam film był już o tym. No i atrakcje. Prawie każda atrakcja jest płatna. Około 10 euro za osobę się płaci, tak średnio. Można znaleźć jakieś takie tańsze, można, no na przykład te murale bardzo fajne i to było po prostu bez płacenia za wstęp.
Murale to jedna z niewielu atrakcji, za które nie musieliśmy płacić, ale dowiedzieliśmy się od miejscowej pani. Tak, no, trzeba byłoby naprawdę nieźle studiować tą mapę, gdzieś tam na Google, żeby w ogóle znaleźć tą atrakcję i się zdecydować w ogóle, żeby tam jechać, bo też z tym dojazdem tam było tak interesująco, bo był zakaz, nie wiedzieliśmy też, czy jechać. Dopiero jak sobie przetłumaczyliśmy zakaz ruchu i pod zakazem ruchu były napisy, to dowiedzieliśmy się, że jednak mogliśmy tam wjechać, bo zakaz dotyczył tylko świąt. No ale jak jedziesz drogą, widzisz zakaz, no to się już od razu wycofujesz, tak? I pojechaliśmy naokoło jeszcze ciekawszą drogą, bo tam krzaki tak naprawdę wrosły w drogę, no.
Wrosły już w drogę. To był tylko jeden pas.
I samochód nam się momentami nie mieścił, musieliśmy szorować o krzaki.
No i jeszcze oczywiście bardzo gorąco, jesteśmy w lipcu i jest bardzo gorąco, ale do południa jest przyjemniej, więc jeżeli zwiedzać, to najlepiej do południa, po południu jest po prostu patelnia.
Tak też sobie Rzym zrobiliśmy i mam wrażenie, dzięki temu nie spotkaliśmy się z bardzo dużym tłumem turystów.
W ogóle się zdziwiłam, że tam nie było aż tak bardzo.
Bo my już do dworca szliśmy około godziny 12, już mieliśmy wszystko obejrzane razem z Watykanem, więc bardzo szybko.
Właśnie jak ktoś jest zainteresowany zobaczyć, jak można w 4 godziny, w 3-4 godziny zwiedzić Rzym z Watykanem, to gdzieś tam filmik jest.
I my dochodząc do dworca, widzieliśmy, że dopiero turyści z tego dworca się udają w kierunku tak naprawdę tych największych atrakcji Rzymu, bo już szły zorganizowane grupy wycieczek, jedna za drugą, jedna za drugą. A my już w tym momencie mieliśmy już wszystko za sobą.
Może oni nawet już, oni szli z Koloseum, więc może oni rano byli w Koloseum, tam zwiedzali w środku i potem szli na kolejne, a my Koloseum zwiedziliśmy od zewnątrz i spadło nam coś.
Może. Mhm.
No i generalnie co powiesz? Polecasz przyjeżdżać tutaj do Włoch na wakacje?
Szczerze?
No. Tylko szczerze.
Jak znaleźć miejsce o dobrej lokalizacji, z dobrymi drogami, rozplanować sobie tak, żeby mieć spokojną głowę, no bo jak komuś nie przeszkadza jeżdżenie, styl jeżdżenia włoski, plus te zagrożenia mandatami, mobilne fotoradary, gdzie co i rusz też są gdzieś tam wystawiane, no to jak komuś nie przeszkadza, to może przyjechać nawet do takiego miejsca, jak my przyjechaliśmy. Na pewno biorąc pod uwagę te wszystkie cele, jakie sobie założyliśmy, no to polecam. No bo zobaczyliśmy Rzym, Zobaczyliśmy, tak, Zobaczyliśmy jeszcze będą wodospady do zobaczenia tutaj też w naszej okolicy, plus jakiś region taki do spacerów i cały czas ten na sportowo, możliwość pływania w jeziorze.
Na sportowo na jeziorze spędzamy czas. No i nad morzem byliśmy.
I raz byliśmy nawet nad morzem.
Oj, to ładne.
Boscaiola?
O, grazie.
Prego.
O, to jest taka kiełbaska faktycznie. Właśnie pizza wjechała taka. O.
Ale z dużą ilością sera.
Diavolo, to będzie kiełbaska taka
No taka ostra.
na ostro, no. Przyjechaliśmy do parku z wodospadami w miejscowości Chia, chyba to się nazywa, albo Chia jakoś tak. Ten park nam poleciła osoba, którą poznaliśmy tu we Włoszech. Jest bardzo blisko naszego miejsca zamieszkania tutaj w Umbrii. To jest taki duży park, gdzie można zwiedzić jakieś wieże, wodospady. No i zobaczymy, co to będzie. Tutaj płaciliśmy za wejściówkę za osobę dorosłą 5 euro, za dziecko 3 euro. Dziecko to jest od 6 do 12 roku życia, a poniżej 6 roku życia za darmo wejście. Oczywiście to jest trochę spontaniczny wypad. Chcieliśmy tu przyjechać, ale akurat nie tym razem, bo akurat wracaliśmy z jeziora i wszyscy mamy klapki. No tutaj taka droga jest niezbyt <laughs> wygodnie, w klapkach się idzie. Ten domek? Mieliśmy zobaczyć ten domek? Czy taki park, że oprócz wodospadów to po prostu są jakieś takie elementy drewniane. Takie konstrukcje. Te miniaturki takich domków.
Jakby kopalnia była.
Taka kopalnia. Ten park jest taki duży i tutaj są ścieżki, po których się chodzi, różne właśnie takie ciekawe rzeczy, jak na przykład takie drewniane domki można zobaczyć. Ale ja chcę <laughs> głównie do wodospadów, więc idziemy od razu zobaczyć wodospady. Może tam bardziej rześkie powietrze będzie, może jakaś bryza na nas tutaj poleci od tego wodospadu. A w tym regionie są jeszcze większe wodospady Marmore, ale to trochę dalej. Też warto zobaczyć. A my jesteśmy w takim parku, który jest bliżej naszej miejscowości i też nie planowaliśmy tu przyjeżdżać na początek, no ale osoba, którą spotkaliśmy tutaj, nam poleciła, że to przyjemnie i ładnie i warto tu przyjść. A tu informacja, że tu kręcono jakiś film. A to kolejny, kolejny film. I kolejny film. I kolejny film. Jak się idzie taką alejką do wodospadów, to cały czas są takie właśnie tablice informacyjne, że tutaj była lokacja kręcenia jakiegoś filmu. O, no taka droga. A my w klapkach z plaży wracamy. Zdecydowanie polecam założyć wygodne buty tutaj.
Możemy chyba tam podejść, nie?
Możemy tam podejść. A tam też dalej jeszcze są jakieś wodospady. Idziemy dalej. To pierwszy taki ładny punkcik do zobaczenia. Muszę naprawdę uważać na tą drogę. O, kolejna zatoczka. O. Ojej.
Jak miło.
Pomalutku mamy klapki. Ojejku, ojejku, oby nie spaść. Młodzi już zeszli w dół. Ciekawe, czy warto było tutaj iść. Co za tym zakrętem zobaczymy. A tu co? To nie wolno wchodzić. Mola da Grano. Aha.
Te kamienie do...
Od młynu wodnego pozostałości. Wszystko jest takie fajne, zielone, obrośnięte.
Woda kręciła tym wiatraczkiem i obracała te ziarna. Tutaj.
Aha, tak, to jest pokazane, jak to wyglądało.
A tutaj się wsypywało ziarno i mieliło.
Mhm.
To młyn wodny.
To jest przyjemne miejsce. Ryby tutaj pływają. Takie mini dżungla. Nie wiem, czy uda mi się tutaj pokazać. Bardzo ładne motylki, takie bardzo ładny kolor mają. Dostaliśmy mapkę od pana przy wejściu i zgodnie z tą mapką idziemy i po kolei są właśnie różne takie miejscówki ładne. Tutaj oprócz mapki jeszcze są takie wskazówki, jak dalej iść. Hejka. Nie jest to może dla <laughs> osób, które lubią jakieś ekstremalne wycieczki, ale na przykład jak my jesteśmy z dziećmi, to jest super fajna opcja, bo tutaj można i gdzieś tam schodzisz w dół i przyciskasz się między skałami, przeskakujesz przez jakieś tam strumyki, więc bardzo ciekawie. I jeżeli faktycznie ktoś z dziećmi podróżuje, to warto tu przyjechać. Polecam.
Czyli koniec. Funzione pewnie funkcja. Ale to
Funkcjonowało do 1940 roku.
Delle olive. To może być oliwa?
A przed nami jaka grota etruska, tak? Grota etruska. Ej, na serio to się czuję jak w dżunglach. Aż się boję, że coś mi capnie zaraz za nogę. Albo spadnie z drzewa.
To wygląda jak jakiś wielkolud. Wygląda jak super wielka jaszczurka. Patrzcie, ma taką.
Półeczki są?
Mhm.
W ścianie. Zgubiony.
Ej, ej,
Aha. Dobra, idziemy. Nie dotyka żuka. Ja nie wiem, czy on gryzie, czy nie gryzie. Prawie się wywaliłam. Tak, faktycznie to jest tak chłodno i fajne powietrze.
To były te ryby?
Tutaj rybki tam pływają, tak, a tu motylki. Teraz musimy pokonać trasę powrotną. I wróciliśmy z dżungli na wodospady. Przyjemnie. Uciekła jaszczurka. O, jest, jest, aha, widzę. Aha, już kolejna jaszczurka. Dziewczyna powiedziała, że wrażenie, jakby były w jakiejś bajecznej krainie. Teraz jak już wracamy i widzę tutaj właśnie plakaty z filmami, które kręcono w tej lokacji, już rozpoznaję te miejsce. Tutaj też chodziliśmy z Kasią Smutniak. 2023 rocznik. Chyba nie oglądałam tego filmu. Włoski gastrokącik. Tutaj mamy carbonarę. Dzisiaj na obiad. Ja mam makaronik z gorgonzolą i ze szparagami, sosie szparagowym. Tutaj mam taki burger bez bułki i włoski schabowy z frytkami.